Dobrze ci się odpoczywa, Starscream? Choć twoje rany są rozległe, mój personel medyczny zapewnia, że szybko wrócisz do zdrowia.
Mam nadzieję, że tak szybko, jak szybko się na mnie zemściłeś.
<laughs> I jak szybko wszystko się zmienia. Pomyśleć, że jeszcze niedawno temu ty stałeś sobie tutaj, a ja leżałem na twoim miejscu, zaraz po twojej nieudanej próbie zabicia mnie. Lecz wiedz jedno, Starscream. Już nigdy więcej nie zamienimy się rolami.
Starscream? Czyś ty oszalał, chłopie? Jeszcze cię nie poskładałem.
Czuję się dobrze, Knockout. Idealnie! Jesteś genialnym medykiem, zjeżdżaj mi z drogi! Mroczny Energon może odnowił twe siły, panie. Ale jak mogłeś zapomnieć, że nie zażądałeś oddania oryginalnej trzaski? Kiedy krew Unicrona popłynie w moich żyłach, nasze role zostaną odwrócone.
Miałem nadzieję, że moja rosnąca wiedza w tej kwestii pozostanie czysto teoretyczna, ale ten słaby ślad z pewnością pozostawił mroczny energon. To coś szybko się porusza.
Megatron.
Skąd on bierze to świństwo?
I co będzie z tym robił? Stworzy nową armię żywych trupów?
Zombiaki?
Nie powinniśmy tego wykluczać. Zwłaszcza że Megatron podąża w kierunku znanego nam miejsca.
A, grobowiec potężnego Skyquake'a. Tak szybko odrzuciłeś moją władzę, gdy jeszcze żyłeś, ale jako pierwszy z moich ożywionych wojowników ugniesz się przed moją wolą. Tak. Mocy mrocznego energonu. Bądź moja! Aaaa! Symbioza! <laughs> Tak czuję!
Megatron ledwie obudził się ze śpiączki, a już próbuje nadrobić stracony czas. Bulkhead, Bumblebee, Ratchet, przygotujcie się do wyjścia.
Ja?
Skoro w grę wchodzi mroczny energon, mogę potrzebować twojej wiedzy. Arcee?
Zawiaduję mostem. Dobra.
Załatw ich, Bulk. Bez litości.
Nie wierzę, że Miko nie chce iść.
Na pewno coś kombinuje.
Ucieka nam! Ugh.
Och, och, uh.
Nie wolno!
Ach, to będzie moje pierwsze starcie z zombiakami! Ugh.
Miko!
Ugh. Ugh.
To nie Megatron!
Powstań, Skyquake! Powstań!
No walczycie z nimi czy nie?
Miko, czy ty oszalałaś?
No pewnie.
Ej, ostatnio mnie wykolegowali. To jedyna szansa, żeby pstryknąć parę fotek. Moja komórka. Na pewno wypadła mi w bazie.
Starscream!
Autoboty!
Poddaj się!
Sam się poddaj! Nic mi nie zrobicie, póki mroczny energon płynie w moich żyłach! Aaaa!
Odciąłeś mu skrzydło, jest uziemiony.
E, szybko, szybko! Powstań wreszcie! Mówi komandor Starscream. Proszę o natychmiastowy most ziemny do mojej pozycji!
A! Nie mogę uwierzyć, że przez ciebie zgubiłam telefon!
Co? Jak to przeze mnie?
No nie.
Baza do Optimusa. Dzieciaki zwiały.
Widzimy je tutaj. Natychmiast przyślij most ziemny.
Dwa? Dzieciaki! Biegiem do mostu! Ale już!
Idziesz.
A!
Ratchet, co tu się dzieje?
Walczące portale mostów weszły z sobą w reakcję!
Miko, musimy wyciągnąć dzieciaki!
Moja ręka! Spróbuj tylko coś wyszczekać. Ani słowa!
A nic wam się nie stało?
Nie. Raczej nic.
O, co? Co się stało?
Ech, nie jestem pewny. Ale jeśli dwa mosty ziemne wysłane w to samo miejsce się skrzyżują, reakcja może wywołać przeciążenie systemu.
Może? Ej, ty! Przeciążenie jest na maksa.
Ale dzieciaki przeszły, nie?
O!
Co oni wygadują?
Hej, Bulk! Tutaj jestem!
Arcee, czy dzieci bezpiecznie wróciły do bazy?
Nie. Nie ma ich u was?
Nie ma.
Co? Nie ma? Dobra, posłuchaj, Bulk. O! A!
Przeszedł przez ciebie. Nie żyjemy.
Ale ja nie chcę być duchem.
Ej, ale dlaczego czuję wasz dotyk?
Ratchet, czy dzieci mogły zostać przeniesione do Nemezis?
Raczej nie. Jeśli Starscream nie trafił do naszej bazy, zaszła najprawdopodobniej dyslokacja. Dzieci mogły zostać przeniesione w jakieś inne, nieznane miejsce.
W inne miejsce, ale w to samo miejsce.
Co, że jak? Co, co mówisz?
Że pewnie jesteśmy w innym wymiarze, w rzeczywistości alternatywnej, czyli w strefie cienia.
Bredzi.
Spójrzcie, grób Skyquake'a jest pusty.
Jak mogliśmy nie zauważyć, kiedy z niego wyszedł?
Czyli Starscream załatwił to, co chciał.
Zajmiemy się tym kiedy indziej. Na razie musimy zlokalizować Jacka, Miko i Rafaela. Arcee, ściągnij nas do bazy.
Zombiak!
Ej, uwaga!
Bulkhead!
Idzie za wami!
Ekstra! Też nie może ich dotknąć.
Skoro nie może ich dotknąć...
Tak jak my nie możemy.
To znaczy, że siedzimy w strefie cienia razem z Decepticonem zombie.
Jeśli jeszcze nie jesteśmy duchami, to niedługo będziemy.
Chodź!
Jack, okulary!
To zbyt niebezpieczne.
Nic bez nich nie widzę.
A ile ty masz lat? Sto?
Nie bądź wredna!
Dobra.
Stój!
Ha! Banzaj! Trzymaj pingle, dziadziu. Spadamy! Zmontujmy mu pułapkę! Załatwmy go!
Ale jak? Tu nie ma niczego, tylko my i ziemia.
Długo nie wytrzymamy. Spróbujmy się schować.
Ratchet, jeśli dzieci zostały przekierowane w inne, nieznane miejsce, to w jaki sposób znajdziemy ich współrzędne?
Gdyby się zgubili, Miko by do mnie zadzwoniła. Zadzwonić? Tak! A, dlatego nie zadzwoniła.
Dzwonię do Jacka.
Ach, najlepsze w zombie jest to, że są wolne jak żółwie.
Co to? Telefon!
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 Halo, Arcee?
Jack? Słyszysz mnie? Nic.
Halo, Arcee? Nic.
Raju, ale obciach w tym czwartym wymiarze mają beznadziejny zasięg.
Ej, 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 telefon dzwonił. Łapiemy sygnał.
Może autoboty nas nie widzą i nie słyszą, bo poruszamy się z nadprędkością czy jakoś?
Myślisz, że, że nic z tego?
A S M S?
Do mnie! Jeśli moja komórka jest w bazie, może ją znajdą.
Eee, umiesz pisać w biegu?
Mamy do czynienia z wahaniem profili energetycznych wewnątrz szerokiego pola zniekształceń, ale może uda się wytropić ich współrzędne.
Déjà vu!
Co?
Ej, to ci czegoś nie przypomina?
Niespecjalnie.
Gościu, zrobiliśmy właśnie wielkie koło!
Super!
Wow.
Pewnie też tutaj utknęła podczas tego wybuchu.
Jeśli jest wytrzymała, to się nam przyda.
A Starscream, nie bardzo rozumiem, jak do tego mogło dojść.
A jednak doszło! Wyobrażasz sobie, co czułem? Załatwiałem sobie własne sprawy, aż tu ręka mi odpadła! Pewnie Megatron bardziej mnie wymęczył, niż ci się zdawało. Doktorku.
Wiesz, <laughs> z drugiej strony, to dla nas świetna okazja do ulepszeń. Zaczekaj, możesz mieć miotacz dźwięków, pewnie niskie koszty utrzymania, choć jest mało szpanerski. Osobiście wolałbym promień zero. Idealna mieszanka światła i siły rażenia.
Nie chcę żadnego nowego modelu! Chcę mieć tę samą rękę, którą miałem wcześniej!
No ej, Starscream, twoje wyposażenie jest trochę obciachowe. Nie wiem, czy mam gdzieś taką rękę. Możemy też przyspawać twoją. Zabrałeś ją, co nie?
Była nie do uratowania.
Któryś z was wie, jak strzela ten złom? Nie widzę tu cyngla.
Starscream robił coś palcami.
Mamy jeden strzał. Nie możemy spudłować.
No i jak ci się podobało?
Biegiem, biegiem!
Jak ręka zombiaka może szybciej biec niż sam zombiak?
Komórka Miko! Wcześniej nie mrugała. To S M S. W alternatywnym wymiarze z zombie ratuj.
No, nie za bardzo w to wierzę.
Ratchet, możemy wyznaczyć geograficzną pozycję sygnału komórki?
W jakimś równoległym wymiarze? Przekonamy się.
Okruch z mrocznego energonu pulsuje. Mój wojownik żyje.
A, patrz, co znalazłem w magazynie. Co ty wyrabiasz?
Miałeś rację, Knockout. Jestem przywiązany do swojego wyposażenia. Idę go szukać.
Po skalkulowaniu relatywnych opóźnień czasowych i zakłóceń jonosfery, wiemy, że sygnał pochodził z tej samej pozycji, co współrzędne pierwszego mostu ziemnego.
Ale tam ich już szukaliśmy.
Być może, choć nie we właściwej fazie wymiaru, tak jak sami napisali w wiadomości. Ale jeśli uda mi się odtworzyć pętlę zakłócenia, które wywołało to zdarzenie, może wygeneruję portal ratunkowy, przez który wrócą z tamtego wymiaru.
Do naszej bazy?
Nie! Ja tu mówię o podróży między wymiarami, Bulkhead. Próba przekierowania trajektorii wiru byłaby zbyt ryzykowna.
Przecież to oczywiste.
Jeśli współrzędne nie będą dokładnie takie same, nie wiadomo, gdzie dzieciaki mogłyby wylądować.
A, no nie. Biegamy tu jak chomiki w kołowrotku.
Skyquake! Twój pan cię wzywa!
Jak ten świrus wlazł do naszego wymiaru?
Nie wlazł. On nas nie widzi.
A, dobra, nieważne, musimy wiać! Znowu.
Portal mostu.
To nasza droga ucieczki, ekstra.
Autoboty przeczytały Esa.
Co? Mój czy ich?
Jeśli przejdziemy, wpadniemy na Starscreama. A jeśli nie...
Zombie nas w szamie.
Opcja trzecia. Biegamy w kółeczko.
Chodźcie za mną. Teraz!
Ludzie, skąd to robactwo? To nie jest moje! A, a, a. Zabierz tę łapę!
Jack, Miko, Rafael.
A, znowu autoboty! Proszę o awaryjny most ziemny. Już!
Ej, jeśli już chcecie się przyczepić, to do mnie.
Przepraszam, możesz powtórzyć? Z kilkadziesiąt razy?
Miko, to co przeżyliście wystarczy za nauczkę. Cieszymy się, że nic wam nie jest.
Całe szczęście, że to zgubiłaś. Ale szkoda, że nie zrobiłaś zdjęć.
A, nic nie szkodzi. Wydaje mi się, że po dzisiejszym dniu kadr ze zbliżeniem zombiaka wypalił mi się w mózgu.
Co się stało? Megatron znowu wziął cię za worek treningowy?
Wolę o tym nie mówić.
Koniec żartów, Starscream. Musisz zacząć o siebie dbać. Znalazłeś swoją rękę?